Siemano, z tej strony Piopio, witam was w kolejnym odcinku z Biedronki 2. Dzisiaj kolejne poziomy, lecimy dalej, czasówki robimy. Nie mogę znaleźć kursora, o, znalazłem kursor. Cyk. To. A nie ten, nie ten, nie ten, nie, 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 nie. Został mi tylko ten poziom i tamten, co pokazywałem. Ponieważ na tych dwóch się nie da zrobić na eski. Co jest nie lada ciekawym zjawiskiem. Bo próbowałem to zrobić, ale nie wychodziło i właśnie dlatego się nie da. Nawet mamy tam biały timer, co oznacza, że po prostu jest tylko C. Bo timer się zamienia w biały, kiedy mamy C, oznaczenie C. Ale no cóż, skoro T2 się da, to T2 zrobimy, wiadomo jak jest. Ty, o, ty, o, ty, o, ty, o, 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 oj. Oj, dawaj, dawaj. Nie. Odcinek znowu późno. Niestety. O, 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 oj, nic nie widzę. U, u, u. Dobrze, dobrze, super. Jest źle, bardzo źle, bardzo niedobrze. Prawie. No nie. Aj. Ej, dawaj, dawaj. O ty skurczysynie. Lecimy, lecimy, nie boimy się. O tak. Tutaj. Udało się mniej więcej. Super. Kurna. Kiedy się udaje, ja tak spsuję, no tragedia. Ech. Ech. Aj. Nie moonwalkuj, no. Nie moonwalkuj. A, ty szmat. O, o, i to. A, co? To było idealnie. To było idealne. Dobra. Nie słychać. Nie, no słychać muzykę z Minecraft chyba. Co to miało być? Ale jak zawsze zapraszam was na serwer minecraft slimakowo.icsv.pl. Najlepszy serwer survival w Polsce. Bardzo super Sigma serwer, polecam serdecznie. Nie ma lepszego serwera na Minecraft. Skurdy, kurdy, kurdy. Szmata. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Lecimy, nie boimy się. Dawaj, dawaj. S.
Nie wiem, co ja mam mówić. Nic nie będę nawet pewnie odzywał. Taki trash talk trochę wleci, ale no cóż. Nie wiem, co nawet mówić. To znów ten poziom. Do dupy. A nie, zrobimy ten może. Będzie lepiej. No jak od razu muzyka zajebista. Nie. O tak. O tak. A, to szmata. O tak. O tak. No, co to miało być? To był idealny run tego poziomu. Dosłownie to był idealny. Teraz tutaj. Dawaj, dawaj. Tutaj, tu. Teraz. Nie. Czemu to nie do tyłu? Do dołu ściąga. Nie powinno. Kompletnie nie powinno. Dobra. A, jak to się stało teraz? No ten poziom jest do ogarnięcia ewidentnie. Co to miało być? Czemu jest taki dziwny efekt spowolnienia? Te platformy tak bugują tę biedronkę. Tragedia. Dawaj, dawaj, dawaj. Aha, szmato. Ale przynajmniej muzyka fajna jest na tym poziomie. A ten przynajmniej muzyka fajna jest, a nie na tamtym gównianym. To szmato. Dobra, lecimy tak. Cyk. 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 Cyk, cyk. A, kurna. Ja pierdzielę, teraz tam trzeba dojść. To jest najgorsze. No. Kamera. Kamera jest fajna, ale dużo, czasami dużo, dużo jest zasłaniane. Niestety. Dawaj, dawaj, no serio. Czemu ten efekt jest taki zbugowany? Ślimak, proszę, napraw to. Dzięki. Kurwo. O, muzyka z Minecraft teraz bardzo mocno wlatuje. Słyszę ją nawet ja. Ale no cóż, dobra, to teraz tutaj. O tak, a nie tak. Ajajaj, ajajaj. Dobra. A nie tak, tu. Czasu nie miałem i tak w sumie, więc mogłem. O Jezu, dawaj, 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 no, ostatnie zadanie. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa. Teraz tu jest jeden. Ile to jest sekund, to już nie pamiętam na zrobienie tej czasówki. To trzeba tak poczekać, trzeba tak zrobić, o nie. Kuźwa.
Nie wiem. Dzisiaj to nie będzie dobry odcinek. Chciałem zrobić lepszy, ale nie miałem dzisiaj czasu w dzień. To nawet nie dlatego, że grałem Minecrafta, co nie? O! Nie, to nie był S. Nie, ale spróbujemy jeszcze raz to. Dzisiaj układałem drewno cały dzień a teraz grałem chwilę z kolegami Minecrafta. I kompletnie zapomniałem, wypadło mi to kompletnie z pamięci ten odcinek, naprawdę. Tylko was przepraszam za to. Znów późno. Dzisiaj miałem wstać wcześniej, ale jak mówiłem, drewno układałem. I wstałem o, zajebiście. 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 Ale to było dobre. Nie wiem, czy to było takie dobre. Ja pierdolę. Ale to był banger. To był totalny banger, tak szczerze. To było coś. To było zajebiste. Ale daj mi tę monetkę zrobić. Aj, bo ja patrzę ten czas niepotrzebny. A przejdę tego bossa, bo chyba o to chodzi z tą monetką, nie wiem. Dobra, teraz tak zrobimy. A, po śmoku trochę teraz. O tak zrobimy, o tak zrobimy. Na tak. Cyk. No to kurna. Leć. A, ty szmato. No jak to nie trafiłem? To było nie fair. No, kurwa mać. Jak to? Nie wiem, spróbuję może to, o to chodzi z tą monetką. Bo ona się może tak zbugowała, że nie mogę jej wziąć. I na poziomie wcześniej, co nie? Że... Bo niby ją wziąłem. Ja ją cały czas niby wziąłem, ale jej nie wziąłem, co nie? Jak to się stanęło? Może po prostu o to chodzi, że muszę i ten poziom przejść, co nie? Może taki bug. No jak ty kurwa mnie zabijesz? Szmata. Szmata. No tak głupie jest, że tak zabijają. Myślę, że to jest jedna z trudności tego poziomu, tak więc no. Trochę dziwnie. Jedyne kiedy można zabić ten, to jest jak się od przycisk odbija, naprawdę. To jest jedyny moment, kiedy możesz umrzeć. Tak szczerze. A teraz to zrobiłem.
A ty kurwo. No gdzież ty szmato. Szmacisko głupie. Szmacisko. O ty kurwa. Ciul. Ale jeden poziom się udało zrobić na eskę. Był to ten taki długi poziom. On fajnie się robił na ten. Fajne to było takie skakanie, to było takie satysfakcjonujące, tak szczerze. No szybko, szybko. No szybko, szybko. No ty kurwo. O, nie wierzę. Nie wierzę, niech stoję i gram. Jak to? O, od drugiej strony. Zrobię to od drugiej strony nawet. Zobaczymy, jak wyjdzie. Inny strat. Ej, lepszy chyba. Ej, trochę. Może to być nawet trochę szybsze. Szybko, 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 bo... Co? No, żeż kurna, to się odbiło dziwnie. Ej, to jest fajny ten strat. Bo tam w jednym momencie jest bardzo mocno zabójczy. No teraz umrę. No, jak to? No cóż, życie, dobra. Ostatnia próba. Dobra, ostatnia próba. Dobra, tak. Ostatnia, teraz ostatnia. Dobra, teraz ostatnia. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. I tyle dzisiaj. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Wiecie na Minecrafta.